Budowa nowej infrastruktury na lotnisku w Modlinie jest już na półmetku. Pierwsze samoloty mogą wylądować tutaj już na Euro 2012, czyli wczesnym latem przyszłego roku. Regularne rejsy władze portu obiecują uruchomić jesienią na sezon 2012-2013. Z Modlina w założeniu będą korzystać tanie linie lotnicze i turystyczne linie czarterowe.
Czy będzie to lotnisko przede wszystkim tańsze, będzie to lotnisko o prostszej infrastrukturze i oznacza to, że będzie atrakcyjniejsze dla przewoźników niskokosztowych i czarterowych.
Modlin to nowe lotnisko dla Warszawy, ale także całego Mazowsza. Nabiera kształtów budowany tu terminal pasażerski. Postęp prac może robić wrażenie. Na placu budowy jest już zaokrąglona bryła szklano-stalowej konstrukcji terminalu. Za kilka tygodni terminal będzie miał już dach i wszystkie ściany zewnętrzne. Zimą będzie można wykańczać budowę i montować wszelkie instalacje. Terminal zostanie ukończony zgodnie z planem w kwietniu przyszłego roku. Będzie miał 12 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Podzielony będzie na dwie strefy odlotów i przylotów. Na antresoli, czyli na drugim poziomie obiektu, znajdą się biura, punkt medyczny, przedstawicielstwa linii lotniczych i biur podróży.